Cześć. Kolejny odcinek z Rafinhą. Jakieś 3 godzinki tutaj już zostały poświęcone. No, tak wstępnie można powiedzieć, że zaczyna nabierać kształtu. Jest oczywiście tutaj wiele jeszcze godzin potrzebnych, ale powolutku i się zrobi jakoś tam. Myślę jeszcze nad oczami. Troszkę ostatnio się zastanawiałem ogólnie nad wieloma rzeczami, które robię i no i zaczyna faktycznie to coraz lepiej wyglądać. Takie trochę głupie błędy robiłem, ale oczywiście, jak to się mówi, na błędach się uczy. Powoli do przodu i tak pierwsze co zauważyłem zaraz po tym jak usiadłem, że muszę troszkę nos poszerzyć tutaj, bo tak od tego ugniatania, przestawiania po prostu go zwęziłem za bardzo. Usta wiadomo trzeba wyprostować. Zęby na razie nie są jeszcze robione, bo trochę z każdego miejsca muszę poustawiać to jakoś, żeby wiedzieć, co jeszcze trzeba zmienić, zmniejszyć lub zwiększyć. Nie wszystko od razu się tak widzi. No tak, na pewno tutaj muszę poprzesuwać, poszerzyć usta, tak żeby wyszło to prosto. Na razie wygląda jakby troszkę było krzywo, ale to jest do zrobienia. Tak, zacznę może tutaj od nosa. Może nie będę dokładać skóry, ale tylko boki. Tutaj na pewno brakuje z tego, co zauważyłem. Także to poszerzę. O. Tyk. Z drugiej strony to samo. Spróbuję może tym wygładzić.
To jest Brazylijczyk, to tam wiadomo, że może nie mają aż tak szerokich nosów, ale jednak troszkę powinienem poszerzyć to. Dlatego tak mi się coś dorzuciło w oczy, zaraz jak usiadłem. Tak, w planach mam jeszcze robić takie ręce wyciągnięte na kawałku drzewa, także to będzie kolejny projekcik taki dla pewnego szefa kuchni i ogólnie restauracji też. Nie wiem, czy tu powinienem troszkę obniżyć tego, tak żeby... O nie, może sprawdzę na jednej stronie. O, coś takiego chyba. To rozetrzeć, żeby nie było widać tych łączeń. Z drugiej strony to samo. I tu sobie mogę w sumie dołożyć. Tak to powstaje Raphinha. No i to będzie w sumie taki ostatni z napastników FC Barcelony, którego będę robić aktualnie z jednego zamówienia. Ale jeszcze będzie na pewno Ronaldinho, Messi, także no, akurat na nich dwóch mam pomysł fajny. Gdzieś w niedalekiej przyszłości pewnie go zacznę. Na razie chciałem zrobić chociażby tych czołowych teraz graczy, co aktualnie grają.
W sumie tak wydaje się na kamerce, że jest krzywo, ale jak obniżę się, to nawet jest ok. Myślę, że gorzej troszkę poszerzyć, jedynie będę musiał. O, i tyle. Jeszcze oczy trzeba zmodyfikować troszkę. Tak sobie myślałem ostatnio, że Jamala będę musiał jeszcze raz malować, bo chyba muszę przyszlifować tę twarz. Dopiero jak pomalowałem, zauważyłem, że są nierówności na twarzy. I będę go musiał chyba jeszcze raz malować, ale najpierw wezmę papier ścierny i wyszlifuję to ładnie. Tak na gładko. O, taki mankament, który znalazłem właśnie parę dni temu, jak dopiero na filmiku zauważyłem, że jakoś nieładnie ma skórę zrobioną. Właśnie to takie nierówności niektóre. To się dopiero później przebija tak. Jak wyschnie, tego nie widać. Ale jak już koloru nabierze jakiegoś, to pod światło wszystko wychodzi. I tak. To mogę mu też już dołożyć. Tutaj to samo z tej strony. Tak. Trzeba bardziej to zaokrąglić te oczy. Ogólnie Raphinha to ma takie rysy twarzy, takie strasznie drobniutki jest na tym. Tak jak na początku zacząłem go robić, to normalnie jakbym kobietę robił. Takie. Dlatego sobie zrobiłem brodę i wąsy, żeby po prostu nie myśleć o tym. <clears throat> Takie wrażenie na początku robiło.
Gdzie ten mój sprzęcik jest do tego? To nie, to nie, o jest tutaj. Nos chyba jest wystarczająco duży. Nie muszę chyba nic tutaj zwiększać. Chyba odstępy, czoło, nos i to wszystko tutaj usta z brodą są wystarczająco dobrze. Znaczy wystarczająco duże. Właśnie tego muszę pilnować najczęściej, ale i tak jestem zadowolony w sumie jak na ten czas, który poświęciłem, że zaczyna to coraz lepiej wyglądać. Kiedyś dojdę do wprawy większej, ale jak na razie właśnie już teraz wiem, na które rzeczy patrzeć. Ten cały zarys, profil twarzy. I jakoś to zaczyna się prezentować. To ma takie kości policzkowe dość wyraźne. Jeszcze wgniecenie takie zrobię. Tak, kolega ma mi załatwić kawałek drzewa, taki plaster drzewa, gdzieś około 3-4 cm, ucięty z pnia i na nim będę robił właśnie te ręce dla tego kucharza. Także już się też nie mogę doczekać, bo szczerze powiedziawszy tylko głowy, głowy, a tutaj będzie inne zadanie zrobić fajnie wyciągnięte ręce. Taki firmowy gest mają tam w tej restauracji. Tak.
I z tej strony to samo. I wygładzić. A tutaj mi się wydaje, że to jeszcze wyżej powinno być. Gdzieś stąd mniej więcej. Tutaj zrobiłem tak też nie za bardzo. Gdzieś od tego momentu nosa powinno to się tak zaczynać. Tutaj wygładzić. Głębokość, bo to będzie. Muszę sobie więcej zdjęć znaleźć jego. No ale to jest przekichane, bo akurat na każdym zdjęciu jest inaczej. Wiadomo, że miny się zmieniają. Kąt zniekształcenia od kamer pewnie też jakieś trochę są i tak ciężko się sugerować jednym tylko. Jakieś tam mam z cztery ogólnie, ale wszystko z innego meczu. Nie wiem, czy sobie nie puścić jakiegoś urywku, może poszukać gdzieś na internecie z jakichś wywiadów albo coś takiego podobnego.
Pa, pa, pa. Nie wiem, czy to ucho by już zacząć. Tutaj jedno, o, akurat ładne ujęcie ucha. Pytanie, czy tak wysokość nosa, czyli tu by był. To teraz pasuje mi tak tu wgiąć to gdzieś tu. Teraz je wyprostować. Ma tak bardzo. Niektórzy mają tak do tyłu wyciągnięte trochę jak elfy, ale on widzę, że ma prościutko. Cyk. I tu zaraz u góry schodzi się dość szybko. Małe ucho. No i dobra, coś takiego by było. Pytanie, odstęp. Wygląda, że chyba byłby git. Policzek. Gdzieś mniej więcej tu. To by się zgadzało. Coś mnie spanie bierze. Coś mi tutaj troszkę nie pasuje. Tak nos. Nos chyba już jest wystarczająco pod dobrym kątem. Nie wiem, tak. Te zgięcie tutaj na tym. Coś mi tu nie pasuje. Nie wiem, czy tu nie powinienem dać troszkę jeszcze więcej gliny w tym miejscu. Dołożę i sprawdzę, bo wtedy będzie najlepiej widać.
Tak mi się wydaje, że to będzie tutaj problem, no. Ta różnica od tego załamania. Wychodzi mi, że troszkę powinienem odejść jeszcze od nosa, że tu powinien być większy odstęp. Teraz druga strona. I tutaj też lekutko, to już tak delikatnie schodzi, nie ma takich wypukłych tych łuków brwiowych aż tak bardzo, tylko tutaj chyba ten przód. O! To mi się wydaje, że to było właśnie to. To było to. Palce brudne. Ale odzwyczaiłem się już trochę od rękawiczek. Znaczy pewnie bym robił w rękawiczkach, ale trochę mnie ostatnio denerwowały. Bo kupiłem sobie jakieś tam inne, nielateksowe i nie mogę ich na dłoń wciągnąć. Jednak za małe. Kupiłem sobie M-ki. Dlatego, że do robienia przy glinie muszę mieć naprawdę dość obcisłe na tym, żeby mi się nie ciągło, żeby to nie było za luźne. No ale urywają mi się jednak za małe. Musiałbym Kupić sobie. Może jeszcze będę musiał i tak, bo do malowania potrzebuję. Później te łapy myć to. No i rękawiczki fajny dźwięk wydawały. Okej. To już mogę wgnieść. Dobra. To mogę tu zostawić. Tu. Cień pada mi, tak średnio widzę. Na zdjęciu tak samo. Chyba będę musiał to tak bardziej zaokrąglić, żeby nie wyszło, że te oczy ma aż tak duże. Bo właśnie nie ma chyba tak wielkich. Po prostu ma bardzo szczupłą twarz tutaj. To się tylko tak wydaje. Tak patrzę na kamerę z boku i to tak faktycznie wygląda, jakby trochę miał krzywą tą twarz. Tylko tak cień pada dziwacznie. A może trochę jest. Tu jakby niżej miało iść. Nie no w sumie. A już wiem, gdzie jest błąd. No dobra, to zaraz się poprawi. No tak, w sumie ja tu miałem na początku gliny założyć. Tu jest za mało gliny, o. W tym miejscu. Dobrze, moi drodzy. W tym odcinku to będzie na tyle. Mam nadzieję, że uda mi się w tym tygodniu też zrobić live'a jakiegoś, bo już na YouTube dawno to live'a nie robiłem.
Także postaram się. Życzę dobrej nocy i do następnego razu. Cześć.